Szanowni Państwo, serdecznie witam na 15. sesji Rady Miejskiej w Krobi. Witam Państwa radnych, witam Pana Burmistrza wraz ze współpracownikami, witam Pana mecenasa.
To nie jest hasło do komputera.
Szanowni Państwo, pozwólcie, że usiądę. Dzisiejsza sesja jest sesją nadzwyczajną. 7 listopada wpłynął wniosek do Biura Rady Miejskiej Pana Burmistrza, w którym burmistrz, powołując się na przepisy związane z ustawą o samorządzie gminnym, <clears throat> wnosi o zwołanie sesji w związku z projektami dwóch uchwał. Uchwałą dotyczącą wieloletniej prognozy finansowej oraz zmian w budżecie gminy Krobia na rok 2019. W związku z tym dzisiejsze spotkanie się odbywa, dlatego na początek proszę Państwa, żeby potwierdzić oczywiście kworum.
Moment, tylko podjechałem, proszę.
Aurela, mogę mój porządek obrad prosić? Gdzieś się zachował. Okej, dobra, mam. Na to. Jeszcze raz przypominam, proszę Państwa o potwierdzenie kworum. Lista obecności jest tutaj gdzieś. Tak? Dobra. Stwierdzam, że na sali jest obecnych 15 radnych, w związku z tym sesja jest władna podejmować uchwały. Przedstawię porządek posiedzenia. Otwarcie i sprawdzenie obecności nastąpiło. Punkt drugi, przedstawienie porządku obrad. Następuje. Punkt trzeci, rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 3/34 przez 2018 Rady Miejskiej w Krobi z dnia 19 grudnia 2018 w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej Gminy Krobia na lata 2019-2030. Numer czwarty, rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej Gminy Krobia na rok 2019. Piąty, wolne głosy i wnioski. I szósty, zakończenie. Czy ktoś z Państwa radnych chce wnieść zmiany do tego porządku? Czy ktoś z Państwa z sali chce, przede wszystkim Pan Burmistrz, chce wnieść jakieś zmiany? Nie, w związku z tym zamykam dyskusję nad ewentualną zmianą. W związku z tym przechodzimy, Szanowni Państwo, do punktu trzeciego, czyli rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 3/34 przez 2018 Rady Miejskiej w Krobi z dnia 19 grudnia 2018 w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej Gminy Krobia na lata 2030. I w tym temacie proszę o zabranie głosu pana skarbnika.
Szanowni Państwo, Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, projekt uchwały numer 15/133, paragraf pierwszy w uchwale nr 3/34/2018 z 19 grudnia w sprawie WPR na lata 2019-2030 załączniki 1 i 2 otrzymują brzmienie jak w załączniku nr 1 i 2 do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Uzasadnienie do uchwały. Dokonuje się zmiany załącznika nr 1 w wyniku zmiany w planie dochodów i wydatków na ten rok, m.in. kwoty dochodów i wydatków bieżących, wartości wskaźników, limitów na przedsięwzięcia, danych uzupełniających oraz danych dotyczących środków unijnych. Dochody i wydatki zmieniamy w kwocie takiej samej o kwotę 383 627 zł, co jest zgodne z projektem uchwały budżetowej. Ponadto w załączniku nr 2 zmianie ulega przedsięwzięcie dotyczące rewitalizacji społeczno-przestrzennej Krobi Kult. Zmieniamy limit na rok lata 2019-2021, łączna zmiana limitu o kwotę 950 tysięcy złotych łącznych nakładów oraz limitów, w tym na rok 2019 95 tysięcy, na rok 2020 570 tysięcy i na rok 2021 285 tysięcy złotych. Dalsza część uzasadnienia to objaśnienia przyjętych wartości.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję nad projektem. Proszę w pierwszej kolejności o wyrażenie opinii Komisji Budżetu na temat projektu uchwały.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Panie Burmistrzu. Komisja Budżetu nad projektem tej uchwały obradowała w dniu 13 listopada. Po jej przeanalizowaniu opiniuje ją pozytywnie, jednogłośnie przy obecności wszystkich członków komisji. Dziękuję.
Dziękuję panu przewodniczącemu. Czy ktoś z państwa radnych chce zabrać głos w przedmiocie projektu uchwały? Nie widzę. W związku z tym zamykam dyskusję. Szanowni Państwo, przystępujemy do głosowania. Uchwała numer 15/133 przez 2019 Rady Miejskiej w Krobi z dnia 13 listopada 2019 w sprawie zmiany uchwały nr 3/34 przez 2018 Rady Miejskiej w Krobi z dnia 19 grudnia 2018 roku w sprawie wieloletniej prognozy finansowej Gminy Krobia na lata 2019-2030. Proszę o podniesienie ręki, naciśnięcie przycisku tych z Państwa, którzy są za podjęciem tej uchwały. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? 15 głosami za uchwała została podjęta. Przechodzimy do punktu czwartego. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej Gminy Krobia na rok 2019 i ponownie proszę o zabranie głosu pana skarbnika.
Szanowni Państwo, ta uchwała oczywiście jest nierozerwalnie związana z wieloletnią prognozą finansową. W wieloletniej prognozie finansowej mówiliśmy o zwiększeniu limitu na przedsięwzięcie dotyczące budynku Centrum Bibliotecznego Krop Kult na lata 2019-2021. Jakby taki ma być okres realizacji inwestycji, natomiast wiadomo, uchwała budżetowa dotyczy tylko bieżącego roku budżetowego, dlatego ta zmiana w roku 2019. Jeśli pan przewodniczący pozwoli, skupię się na uzasadnieniu do uchwały. Oprócz tej zmiany, która jest jakby zasadniczym powodem zwołania też dzisiejszej sesji, dokonujemy jeszcze kilku innych drobnych zmian w zakresie uchwały budżetowej. Otrzymaliśmy dotację z zakresu administracji rządowej i spraw obywatelskich w dziale 750 i tę dotację wprowadzamy do budżetu. Kwota dotacji z tego tytułu to 4060 zł. Dokonujemy zmniejszenia dotacji również w związku z pismem wojewody o kwotę 1000 zł w rozdziale 852.13, dotyczy pomocy społecznej, i zwiększenia w wyniku otrzymania dodatkowych środków na wypłaty świadczeń wychowawczych 500+. Jest to kwota 380 567 zł. W wyniku zmian w tych dotacjach dokonujemy stosownych zmian po stronie wydatków właśnie w dziale 750, 852 i 855. Oprócz tego zmniejszamy plan wydatków na składki na Fundusz Pracy, a zwiększamy środki na opłaty sądowe w związku z prowadzonymi postępowaniami egzekucyjnymi. W dziale 758 tutaj proszę o dokonanie drobnej korekty. Oczywiście nie dokonujemy tutaj zmiany planu rezerwy oświatowej, tylko dokonujemy zmniejszenia rezerwy inwestycyjnej o 96 tysięcy złotych, przy czym 95 tysięcy złotych właśnie jest z przeznaczeniem na Krop Kult, Centrum Biblioteczne, a 1000 złotych, o którym mowa dalej w uzasadnieniu, na dodatkowe zadania związane z odbiorem przebudowanej świetlicy w Bukownicy. Ponadto w dziale 801 dokonujemy zwiększenia wydatków na dotacje dla innych gmin w ramach realizacji obowiązków wynikających z wychowania przedszkolnego. Zmniejszamy środki na działalność pozostałą w ramach wydatków oświatowych. O dziale 852 i 855 Państwu mówiłem, to są zmiany wynikające z przyznania lub zmniejszenia dotacji. Również dokonujemy zmian w ramach wydatków bieżących w OPS-ie. Wreszcie w dziale 921 dokonujemy zmian w zakresie wydatków bieżących w świetlicach, zmian w funduszu sołeckim Posadowa i Chwałkowa, zwiększenie również wydatków w zakresie przebudowy świetlicy w Bukownicy o ten 1000 zł. No i wspomniana już największa zmiana, jeśli chodzi o zmiany w dziale 921, czyli dodatkowe środki na Krop Kult po to, aby burmistrz miał upoważnienie do zawarcia umowy z wykonawcą, który Złożył najkorzystniejszą ofertę w procedurze przetargowej. Dochody i wydatki zwiększamy o tą samą kwotę, w wyniku czego nie ulega zmianie deficyt budżetowy oraz potrzeby pożyczkowe, ale zmianie ulegają pozostałe załączniki od 3 do 6. Są to kolejno załączniki dotyczące wydatków inwestycyjnych, zadań zleconych, dotacji oraz Funduszu Sołeckiego. Dziękuję.
Dziękuję bardzo panu skarbnikowi. Otwieram dyskusję nad projektem uchwały i w pierwszej kolejności, podobnie jak w poprzednim punkcie, proszę o zabranie głosu przewodniczącego Komisji Budżetu, radnego Lecha Rafała.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Panie Burmistrzu. Komisja Budżetu nad projektem tej uchwały obradowała w dniu 13 listopada. Po jej przeanalizowaniu opiniuje ją pozytywnie, jednogłośnie przy obecności wszystkich członków komisji. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych chce zabrać głos? Nie widzę, w związku z tym zamykam dyskusję.
Panie Przewodniczący, mogę jeszcze chwilkę, tak, Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo Radni, no też mamy nadzieję, że tak Państwo Radni za chwilę tutaj, jeżeli tutaj podejmą te zmiany w tej uchwale budżetowej i też w zakresie, tak jak Pan Skarbnik przedstawił to już wcześniej, przede wszystkim tej zmiany dotyczącej zabezpieczenia tych środków finansowych na budowę tego Centrum Kulturalno-Widocznego, no będziemy mogli tą umowę z wykonawcą, który tą najkorzystniejszą ofertę złożył, podpisać, a tym samym no, rozpoczniemy ten proces realizacji tej naszej, można powiedzieć, sztandarowej inwestycji w tej kadencji, jaką jest tutaj rewitalizacja centrum miasta Krobi.
Tak? Proszę.
My też już się przygotowujemy do kolejnych zadań inwestycyjnych, które w ramach rewitalizacji no, mają do końca 2022 roku być przeprowadzone. No, dalsze zadania inwestycyjne no, będą dotyczyły przede wszystkim przebudowy tutaj grobli, tutaj, czyli wykonania przepustu w grobli tutaj na terenie Wyspy Kasztelańskiej. No i też następnie będziemy tutaj przygotować się do ogłoszenia przetargu na przebudowę ciągów komunikacyjnych. Tutaj mówię o ulicy Szkolnej, Plac Kościuszki, ulica Ogród Ludowy oraz ulica Profesora Zwierzyckiego i to będą jakby kolejne dwa etapy w przyszłym roku, które będziemy chcieli tutaj zrealizować, mówię, w ramach całego przedsięwzięcia, jakim jest tutaj rewitalizacja centrum miasta Krobi, więc też no, miejmy nadzieję, że też tutaj będą też tutaj oferty, które, no, z których będziemy mogli później wybrać też tutaj wykonawcę, który te poszczególne etapy tego przedsięwzięcia rewitalizacyjnego będzie realizował.
Tak, dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, zgodnie z moją propozycją przechodzimy do głosowania nad projektem uchwały. Uchwała nr 15 przez 134 przez 2019 Rady Miejskiej w Krobi z dnia 13 listopada 2019 roku w sprawie zmiany uchwały budżetowej Gminy Krobia na rok 2019. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem tej uchwały? Proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, że 15 głosami za uchwała została podjęta. Punkt piąty. Wolne głosy i wnioski. Czy ktoś z Państwa radnych w pierwszej kolejności chciałby zabrać głos w tym punkcie? Nie widzę. Czy ktoś z Państwa z sali chciałby zabrać głos? Też nie widzę. W związku z tym zamykam realizację punktu. I Szanowni Państwo, zgodnie z porządkiem obrad przeszliśmy do punktu szóstego. Zakończenie. Dziękuję wszystkim osobom, które przygotowały dzisiejszą sesję. Dziękuję Państwu radnym za podjęcie uchwał. Zamykam 15. sesję Rady Miejskiej. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.